Dawniej każdy miał tę roślinę na parapecie w domu. Ma ona bezcenne właściwości lecznicze. Hodowanie jej jest dziecinnie proste. Wystarczy lekko poruszyć jej liście, by w domu zaczął unosić się piękny zapach. Anginka, czyli pelargonia pachnąca, to zapomniana przez wiele osób roślina. Przez swoje właściwości lecznicze jest uwielbiana przez zielarzy. Można wykorzystać ją do leczenia przeziębienia, stanów zapalnych i migreny. W tym filmie pokażę Ci, jak ją stosować. Włóż liść tej rośliny do ucha. Zapalenie i ból odejdą w zapomnienie. To naturalny sposób na stan zapalny. Niszczy bakterie i wirusy, a przy tym łagodzi obrzęki. Ma działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne. Wystarczy zerwać jeden listek. Zgnieść w rękach, żeby wypuściła soki. Następnie złóż z rurkę i włóż do bolącego ucha. Trzymaj piętnaście minut i wyjmij listek. Powinien przynieść ulgę. Czynność powtórz parę razy, aż ból ustąpi. Z liści anginki można wykonać również zdrowotną nalewkę. Należy zebrać sporą garść liści. Kroimy je w małe paseczki. Ta czynność sprawi, że wypuści soki. Wrzucamy je do słoika i zalewamy szklanką wódki. Dokładnie mieszamy. Odstawiamy na dwa tygodnie w ciemne i chłodne miejsce. Pamiętaj, aby codziennie potrząsać słoikiem. Po tym czasie odcedzamy liście i przelewamy nalewkę do wyparzonej buteleczki. Nalewkę stosuje się do walki z bólami reumatycznych oraz z przeziębieniem. Herbatka z jej liści potrafi zdziałać cuda. Anginka łagodzi objawy infekcji górnych dróg oddechowych. Zrywam liście i wrzucam do kubka. Dodaję kilka główek goździków i zalewam gorącą wodą. Taki napar łagodzi ból gardła. Płukanie takim naparem jamy ustnej może być pomocne z walką z bólem zębów lub zapaleniem dziąseł. Pomoże także wyeliminować problem z nieświeżym oddechem. To roślina, która bardzo pozytywnie wpływa na jakość powietrza. Wytwarza olejki eteryczne, które pozytywnie wpływają na układ oddechowy. Jej zapach odstrasza komary, muchy i kleszcze. Postawiona na tarasie lub kuchennym oknie sprawi, że będą omijać Twój dom szerokim łukiem. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Na naszym kanale znajdziesz więcej naturalnych przepisów i wartościowych porad. Subskrybuj, jeśli chcesz wspomóc moją pracę. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Już nigdy nie usłyszysz szumu w uszach. Ten prosty trik pomoże Ci pozbyć się tego nieprzyjemnego problemu. Na początek potrzebujesz liści laurowych. Mogą być zarówno suszone, jak i świeże. Weź dzbanek i potnij około dziesięciu liści laurowych. Następnie przygotuj dwieście mililitrów ciepłej wody i wlej ją do dzbanka z liśćmi. Przelej powstałą miksturę do garnka i gotuj na małym ogniu przez dziesięć minut, aby wszystkie właściwości liści się aktywowały. Po upływie tego czasu przecedź miksturę przez sitko do miski, a sitko z liśćmi odstaw na bok. Poczekaj, aż mikstura ostygnie.
Gdy to nastąpi, weź kawałek waty. Zwiń ją w rulon. Namocz w miksturze i wyciśnij nadmiar. Teraz włóż watę do ucha. Dzięki właściwościom liścia laurowego wszystkie nieprzyjemności, takie jak szum w uszach i zapalenie ucha, znikną. Zadbaj o zdrowie swoich uszu, stosując ten naturalny sposób.
Babciny okład na kaszel to naturalny zamiennik dla maści Vaporubs. Wystarczy przykleić i zostawić na noc. Oddychanie jest łatwiejsze. Pomaga odetkać nos i pozbyć się kaszlu. Przygotujesz go z naturalnych składników. Będziesz potrzebować mąkę, miód, olej kokosowy i olejek eteryczny. Do miseczki wsyp łyżkę mąki. Może być zwykła pszenna. Następnie dodaj do niej łyżkę miodu. Jest on naturalnym antybiotykiem. Na łyżkę nabierz olej kokosowy. Za pomocą zapalniczki podgrzej go, żeby zrobił się płynny. Olej kokosowy bogaty jest w kwas laurynowy, który wspomaga eliminację bakterii, grzybów i wirusów. Dodaj kilka kropli olejku z eukaliptusa lub mięty. Jego intensywny zapach ułatwia oddychanie. Wymieszaj całość dokładnie. Powinna powstać klejąca się maść. Weź kawałek papierowej serwetki lub chusteczki. Za pomocą łyżki przenieś na nią miksturę. Przygotuj taśmę do opatrunków lub plaster. Potnij go na kawałki i przyklej do każdego z rogów. Okład będzie gotowy. Przyklej go na środku klatki piersiowej. Zostaw na noc. Taki okład mogą również stosować dzieci. Ważne, żeby nie nosiły go dłużej niż dwie godziny. Dorośli mogą z nim spać. Rano wystarczy ściągnąć go i tyle. Kaszel i problemy z oddychaniem znikną. A ty nie będziesz musiał wydać fortuny w aptece. A ty? Jakie masz naturalne sposoby na zatkany nos i kaszel? Podziel się w komentarzu pod tym filmem.
Prasuję liść kapusty żelazkiem i kładę na kolano. Od kiedy moja babcia zaczęła znowu chodzić samodzielnie, robię to regularnie. Weź główkę kapusty i oderwij od niej jeden spory liść. Przygotuj żelazko i poprasuj chwilę kapustę ciepłym, ale nie za gorącym żelazkiem. Zmiękczysz włókna liścia kapusty i zwiększysz jego elastyczność. Dodatkowo zostaną uwolnione naturalne soki i składniki odżywcze znajdujące się w kapuście, co jest bardzo ważne. Na bolące kolano lub inną część ciała nałóż olej kokosowy. Działa on jako naturalny środek nawilżający i przeciwzapalny. Rozsmaruj go dokładnie. Przyłóż na to liść kapusty i przyklej go taśmą. Możesz też założyć lekki bandaż. Kapusta ma właściwości chłodzące i łagodzące, które mogą pomóc w zmniejszeniu obrzęków oraz bólu stawów. Działa też przeciwzapalnie, uśmierza ból, przyspiesza gojenie i regenerację tkanek. Ważne jest, aby liść przylegał do ciała. Dlatego wcześniejsze prasowanie było niezbędne. Wystarczy zwykły liść kapusty i olej kokosowy, by móc znowu poruszać się bez problemu.
Ta naturalna mikstura tnie kaszel jak nóż. Natychmiast przestaniesz kaszleć, a gardło przestanie boleć. Działa jak tarcza na grypę. Weź dużą pomarańczę. Odetnij jej końcówkę. Za pomocą noża i łyżeczki wyjmij miąższ. Pomarańcza zwiększa odporność błon śluzowych i uszczelnia ścianki naczyń krwionośnych, uniemożliwiając wirusom przenikanie do organizmu. Jest bogata w witaminę C, która sprawia, że przebieg choroby jest łagodniejszy. Weź jeden ząbek czosnku. Potnij go na drobną kosteczkę. Zawiera on alicynę, czyli substancję, która wykazuje działanie antybiotyczne. Łagodzi kaszel i stany zapalne. Wrzuć go do wydrążonej pomarańczy. Następnie weź kawałek imbiru. Obierz go ze skórki i potnij na kawałki. Działa rozgrzewająco, zmniejsza stany podgorączkowe, łagodzi towarzyszące infekcji bóle głowy, mięśni oraz gardła. Rozrzedza zalegającą wydzielinę i łagodzi kaszel. Wrzuć kostki imbiru do pomarańczy. Zalej całość łyżką miodu. Ma on działanie antybakteryjne. Pomoże szybciej pozbyć się ich z organizmu. Ma działanie wykrztuśne, dzięki czemu wspomaga proces oczyszczania dróg oddechowych. Przekształca suchy kaszel w mokry i umożliwia pozbycie się wydzieliny. Zamknij pomarańcze i zostaw na dwie godziny. Gdy składniki się połączą, mikstura będzie prawie gotowa. Weź wyciskarkę do cytrusów. Wyciśnij na niej pomarańcze z miksturą. Sitko z wyciskarki odsączy kawałki czosnku i imbiru. Przelej miksturę do słoiczka. Dawkowanie dla dzieci poniżej drugiego roku życia to dwie łyżeczki dziennie. Dorośli mogą wypić całą miksturę naraz.